Muszę coś powiedzieć. Sprostować. Ja się nie denerwuję, żeby nie było. W ogóle wczoraj usłyszałam takie piękne powiedzenie od naszego przyjaciela i powiedział, że złość to kara dla samego siebie za głupotę innych ludzi. Więc ja postanowiłam, że się już nie będę denerwować, ale muszę to sprostować. Spytano mnie, czy ja biorę gorące kąpiele. Więc ja odpowiedziałam, że ja nie. Dlaczego? Jeżeli chcecie wiedzieć, dlatego, że mam dużego krwiaka i nie chcę, żeby pękł. Bo jak pęknie, to będzie niefajnie. Natomiast dostaję bardzo dużo wiadomości od kobiet, że one całe ciąże się kąpały, że to bzdura, że dziecko się urodziło zdrowe. Ja się bardzo cieszę, że się mogłyście kąpać w gorącej wodzie. Zazdroszczę Wam, bo ja też bym chciała. Natomiast ja nie powiedziałam nic, że absolutnie to jest zakazane, tylko ja nie mogę. Jutro idę na kontrolę, bo ostatnią kontrolę miałam miesiąc temu. I idę zobaczyć, czy się wchłonął, bo możliwe, że się już wchłonął, albo jest mniejszy, albo już niewidoczny. Mam taką nadzieję. I wtedy będę wiedzieć, dlatego również nie ćwiczę, bo pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie ćwiczę, albo no, widać, że jestem mniej aktywna w ogóle. I to nie jest dlatego, że to wszystko, co ja robię, to dlatego, że nie wolno w ciąży, tylko dlatego, że ja nie mogę. Każda ciąża jest inna. Nie porównujcie swojej ciąży do drugiej ciąży. Nie wiecie, co kobieta przechodzi. I ja naprawdę nie chcę musieć tutaj mówić, co mi jest, tylko nie robię pewnych rzeczy, bo nie mogę. Jeżeli ich nie robię, to znaczy, że nie mogę, a nie dlatego, że nie chcę. Tyle w temacie. No fajnie, że wy miałyście taką ciążę, też bym taką chciała. Moja jest trochę inna.